Witajcie. Dziś w formie krótkiego komunikatu, dlatego nie będzie podkładów wideo. Chodzi o ostatni film, którego nie ma. Film o ostatnim odwetowym ataku Iranu na Izrael. Nie ma dlatego, że platforma YouTube uznała, że zawarte w nim informacje były nieprawdziwe i nie są zgodne ze standardami YouTube. Zaznaczę tylko, że każde zdanie było podparte konkretnym artykułem. No, widocznie plemię chazarskie ma mocną siłę perswazji i nie można mówić, że zostali zaatakowani za coś. Oni przecież zostali zaatakowani za niewinność. A te bombardowanie konsulatu w Damaszku to zapewne jedynie taka pomyłka, jak te potrójne zbombardowanie konwoju humanitarnego. Iran, spadkobierca kultury perskiej, w pierwszej kolejności wydał komunikat, co chce uczynić, czyli około czterdzieści osiem godzin przed atakiem wiedziano, do czego dojdzie. Wystrzelili około trzysta różnego rodzaju obiektów latających, od dronów po pociski balistyczne, zasypując żelazną kopułę, która to dużą ilość tych obiektów przejęła, ale też jakąś ilość przepuściła, co dla Iranu był to test dla swojej zdolności bojowej, jak również informacją dla innych, bez eskalowania niepotrzebnie konfliktu. Taka informacja, nie pogrywajcie z nami, jak chcecie bombardować nasze cele, zastanówcie się najpierw. Drugim ważnym komunikatem, który był w nagraniu, było w nagraniu było przejęcie kontenerowca, który pływał pod portugalską banderą, ale statek związany jest z chazarską finansjerą. Przejęcie nastąpiło w cieśninie Hormuz, a to morska brama do Zatoki Perskiej, przez którą przepływa jedna trzecia światowej ropy. Czyli Iran tu też zaprezentował, że też ma zdolności i do zatrzymania światowego transportu ropy. Nie przedłużając, widzimy, jak nazywając po imieniu pewne zachowania, skutkują obroną w formie werbalnego ataku, doszukując się nieprawdziwych informacji i mowy nienawiści. Bardzo popularne na różnego rodzaju platformach. Ocenę pozostawiam Wam. Jeżeli materiał uważasz za przydatny w torze informacyjnym, pozostaw kciuk w górę i pozostaw subskrypcję. Dzięki i do następnego.